Działa? Chyba działa. Czekaj, bo ja teraz nie wiem. To działa? Wait, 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 wait. Chyba działa, wiecie co, koledzy? Chyba działa. I guess. Bo jak nie działa, to ciul. Trzeba zrestartować. Wait, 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 wait. Live. Jest! Działa! Działa! Live działa! Yes, let's go! Dobra. Dzielę się z tym live'em. Chwilkę wyciszę muzykę. O kurde! <coughs> Oh my skibidi Rizzler. Dobra, dzisiaj robimy live'a z Blendera. Jakby nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie, ale opublikuj. Opublikuj. Good. Zobaczymy, czy ktoś dołączy. Wait.
Kuba, pamiętasz te soki w dużych kartonach?
Cześć, napisał siema. No siema, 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 mordo. Nie wiem, czy to będzie pokazywane tutaj, bo dodałem chatboxa, ale chyba będzie działać. No nie wiem, zobaczymy, nie? Bo jakby... Wait a second.
Pisklęcie. The fuck you mean pisklęcie? Dobra, już mogę sobie na spokojnie dać muzykę. Dobra, już mogę sobie na spokojnie dać muzykę. Dobra, już mogę sobie na spokojnie. Dobra, dzisiaj robimy wasze requesty do animacji w Blenderze, bo wiem, za niedługo wychodzi GTAK Polska i kurde, muszę wyciszyć live'a.
Dobra, dzisiaj robimy wasze requesty do animacji w Blenderze. No bo wiem, za nie.
Dzisiaj będę robić requesty wasze z Blendera, bo za niedługo zbliża się GTAK Polska i chciałbym to uczcić jakoś, nie wiem, na pewno nie wypić szampan. Ale dobra, co? GTAK Polska za niedługo wychodzi i będziemy mieli... Czekaj, o, uszy się też zmieniają? The hell, uszy się też zmieniają. Ale dobra, nieważne. Palamy myrik. GTAK Polska. Kurde, muszę sobie tą muzykę wyciszyć. RTX zrób to wcale nie on. I have no idea what you're talking about. I have no fucking idea what you're talking about. Przepraszam za mój English, ale w sumie jestem dobry z Englisha. The fuck you mean I'm good at English? I'm not a self-glazer. Ale dobra. Zrobię minę, która teraz wyraża moją minę. Speedruna. <laughs> Nie, to źle wyszło. <laughs> To się wytnie, to się wytnie. Wiecie, koledzy? Ja w ogóle czatu nie widzę. RTX to wcale nie on. RT, R, X, T, V, VR. XD. Też mam takie XD dziwnie. Już trwa 6 minut. Czemu nikt nie dołącza? Wyłącz. Sprawdzam teraz Discorda, ale wy tego nie widzicie.
Tak, wziąłem randomową. Bounty dzwonił! Dzwonię do niego. Dzwonię do niego. Jezu, ten dźwięk. Daj Rika. Nine! Oznaczam go, nie? Ja teraz live'a prowadzę. On powie coś. Ach, do tego do rozmowy. Oj, wy już nie widzicie. O, dobra, tak lepiej. Czat jest taki wolny. Napisałem. No i nie odbiera! 2 minuty temu dzwonił. O mój Boże. Zaraz mi chyba jakiś rodzic wejdzie do pokoju. Bo tak kaszlę. Ja pierdzielę, czemu oni nie odbierają? Tutaj też się z nimi podzielę. Tutaj też się z nimi podzielę. Z kim się jeszcze mogę podzielić? Moim live'em. Z kim się jeszcze mogę podzielić? Wysłałem na mój serwer, a by the way wiem, że link do mojego serwera wygasnął, dlatego już wam daję nowy link. Ej, Rysiek dołączyła! Ej, Rysiek dołączyła! H, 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 Czemu Figuś nas opuścił? Łe. Ile w ogóle mamy osób już na serwerze? Cześć Starfall, co gotujesz? A więc tak, to jest długa historia. W ogóle GTAG Polska się zbliża, więc po prostu no. <laughs> Zapomniałem powiedzieć, że na czacie dodałem właśnie te dodałem, jak to się nazywa? Dodałem te, że będzie nam powiadomienia z serwera Orion Drifta, bo teraz się wciągnąłem w grę Orion Drift, bo to jest moja top 1 ulubiona gra, lepsza niż Gorilla Tag. A więc wracając do pytania Eirisiek, co gotujesz? Zbliża się GTAG Polska, dobrze o tym wiesz, tylko musisz dać te cholerne voice liny. Więc co? Jak dasz te voice liny i zacznę animować, to już będzie GTAG Polska gdzieś nawet w czerwcu. Bo zanim to wszystko zanimuję, to... Albo nawet nie wiem, czy jeszcze w maju wyjdzie. Więc no, uczcimy to, że po prostu będę robić live'a z Blendera. Pozdrawiam. Jak chcesz, to możesz do mnie dołączyć na Discordzie. Chcesz? A, właśnie, miałem wam wysłać tego link do serwera. Skopiujcie z tego, albo po prostu se kliknijcie. Jezu, jakie low quality!
Ja
Type sheet. Pozdro.
17, 0, 9, 19.
Dobra, wychodzę z tej rozmowy, bo <laughs> nikogo tam nie ma. A więc co? Piszę do Eirisiek. Ej, chcesz być live? Jestem chory. Niestety nie chcę być Eirisiek na live'ie.